Cześć, mali odkrywcy! Witamy Was w bajkowym świecie RoarCast. Jesteście gotowi na przygodę i odkrywanie tajemnic? No to zaczynamy! Wielka Heca w Zoo. Odcinek 4. Bilet do radości. W poprzednim odcinku Lew Lolek, detektyw z pazurami, wraz z łapczywym Serlockiem myszem znajdują trop w postaci piórek flamingi. Trop urywa się pod sklepem z zabawkami. To tam gwiazda kupiła największego misia. Teraz zmierza w stronę portu, w którym stoi ogromny statek. Za chwilę zaczyna rejs. Kolejne minuty mogą zdecydować o tym, czy śledztwo zakończy się sukcesem. Czasu jest niewiele. Jak się okazuje, dla detektywa i jego asystenta taki pościg to pestka. Znajdują sposób na zdobycie energii i siły. I raz, i dwa, i turboenergia! Odpalamy turboenergię! Pędzimy, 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 pędzimy! Damy radę!
I raz, i dwa, i turboenergia. Odpalamy turboenergię i pędzimy. Damy radę.
Okrzyk zwieńczyli pozą siłacza, pokazującą całkiem pokaźne bicepsy. I faktycznie, ta turboenergia i pewność siebie bardzo im pomogła. Ich nogi pędziły tak szybko, jakby były małymi wyścigówkami. Mysz miał jednak swoją tajemnicę. Wspólny okrzyk i dodanie sobie energii oczywiście mu pomagały. Ale jeszcze bardziej pomagało mu wyobrażenie sobie, że cel, za którym biegnie, jest smacznym kąskiem. I tak było również teraz. Mysz wyobrażała sobie, że uciekająca flaminga to pyszny pączek. Pączek, który ma nogi. To dlatego Serlock dobiegł do portu jako pierwszy, śliniąc się przy tym ogromnie. Następny dobiegł Lolek. Niestety statek oderwał się od brzegu i zaczął odpływać. Co teraz?
Już wiem. Kiedyś byłem myszą cyrkową. Chodziłem po linie. Może by tak wykorzystać tę umiejętność?
Serlock szybkim ruchem zdjął swój kapelusz z głowy, w którym ku zdziwieniu Lolka przechowywał różne różności. Z kapelusza wypadła skarpeta, kanapka, kilka monet i długa zwinięta w kłębek lina. To właśnie ona przydała się myszy do akcji.
Asystent zgrabnym ruchem rozwinął linę i zarzucił ją daleko w stronę statku. Wyglądało to tak, jakby zarzucał wędkę, aby złowić rybę. Lina zaczepiła się o burtę statku. Drugą jej część mysz zawiązała przy brzegu. Dzięki sprytowi Serlocka i jego cyrkowym umiejętnościom udało się dotrzeć na pokład. Napięta lina stworzyła drogę do statku, na którym była flaminga. Mysz i lew bardzo powoli doszli na statek, krocząc po linie, spokojnie, łapa za łapą, tak aby nie wpaść do wody. Kiedy już byli bezpieczni, lina pękła, wydając głośny dźwięk, a towarzysze odetchnęli z ulgą. Statek mknął dalej, a oni w końcu ujrzeli ją, przepiękną, różową gwiazdę, która stała, trzymając się barierki i patrząc w wodę. Dzień dobry, nazywam się Lolek. Lew Lolek. Detektyw przedstawił się, wyciągając do gwiazdy łapę na powitanie.
Dzień dobry. Proszę, to mój bilet. Płynę do Hiszpanii, do mojej rodziny.
Flaminga, myśląc, że Lolek jest kontrolerem biletów, zamiast podać mu skrzydło na powitanie, wręczyła mu bilet. Lolek bezmyślnie chwycił na bilet i wpatrywał się w oczy różowej gwiazdy przez kilka sekund. Nie mógł oderwać od nich wzroku. Jej oczy były pełne smutku i tęsknoty. Ja nie jestem kontrolerem biletów, tylko detektywem. Moim zadaniem było odnalezienie ciebie i dowiedzenie się, co się stało. Cały świat cię szuka, Flamingo Kingo. Pan Zwierzyński i wszyscy twoi fani czekają właśnie na ciebie.
Och, panie detektywie, oni nie czekają na mnie. Czekają na gwiazdę, która umili im popołudnie. Opowie dowcip, pożongluje, przebierze się za błazna i zaśpiewa. Zrobi to wszystko, mimo że wcale nie czuje radości. Mimo że wcale nie ma na to ochoty. Panie detektywie, ja czuję smutek, bo tęsknię za swoją rodziną, za bliskimi, którzy mnie znają i wiedzą, jaka jestem. To oni tak naprawdę na mnie czekają, na prawdziwą Flamingę Kingę. Fani, którzy przychodzą mnie oglądać, nic o mnie nie wiedzą. A może nie chcą wiedzieć? Że ja wcale nie lubię koloru różowego, że jestem lewoskrzydła, nie wiedzą nawet, jaki rozmiar buta noszę.
Lolek i mysz słuchali Flamingi z zapartym tchem. Jej głos był bardzo przejmujący. W końcu sprawa Kingi została rozwikłana.
Kiedy dyrektor zoo wziął mnie do siebie, czułam radość i miałam dużo energii. Mogłam robić to, co kocham, czyli tańczyć. To było moje marzenie. Moim ukochanym tańcem od zawsze było flamingo, flamenco. Jednak po latach spędzonych w zoo, zamiast radości zaczęłam czuć coś innego. Nie do końca wiedziałam, co to za emocja.
Jak się później okazało, to był smutek. Smutek pojawił się u Flamingi, aby zasygnalizować jej, że czegoś lub kogoś jej brakuje. Tak też było. Ptaszyna czuła, że brakuje jej rodziny i prawdziwych przyjaciół. W zoo było dużo zwierząt. Fani przychodzili robić sobie z nią zdjęcia, ale Kinga miała wrażenie, że w ogóle jej nie znają. Czuła, że jest samotna. Na dodatek czuła, że nie jest sobą.
Codziennie musiałam zakładać różowe boa i różowe okulary. Śmieszne przebrania. A przecież ja nawet nie lubię koloru różowego. Musiałam opowiadać dowcipy, które znałam na pamięć. Śpiewać piosenki i błaznować. Ciągle musiałam uśmiechać się do kamery i aparatu. Nie mogłam pokazać innej emocji niż radość, bo przecież nikt wtedy by nie chciał przychodzić do zoo. Kiedy byłam przygnębiona, bo smutek dawał o sobie znać, pan Zwierzyński powiedział mi, abym się uśmiechnęła. Próbowałam, ale nie wychodziło.
Smutek był za duży i mocno prosił się o to, aby Flaminga się nim zaopiekowała. Po rozmowie ze słoniczką gwiazda zrozumiała, że każdy się czasami smuci, że smutek jest okej, że warto go zaakceptować i znaleźć jakiś sposób na zaopiekowanie się nim. Tak też się stało. Kinga spakowała swoje rzeczy i uciekła z zoo. Już teraz rozumiem, Flamingo. I wiesz, co sobie myślę? Że to cudownie, że ten smutek dał o sobie znać. Jak dobrze, że on się do ciebie dobijał. Dzięki temu mogłaś się sobą zaopiekować.
No właśnie, właśnie. Ja jak czuję burczenie w brzuchu, to wiem, że jestem głodny. Mój brzuch wysyła mi sygnał, że brakuje mi jedzenia, że muszę coś zjeść, aby było mi lepiej. Opiekuję się wtedy sobą i zjadam coś pysznego. Brzuch najedzony i ja zadowolony. Tak samo jestem smutkiem.
Kiedy czegoś lub kogoś ci brakuje, to smutek daje ci znać, że powinnaś się temu przyjrzeć i coś z tym zrobić. Wysyła ci sygnał.
<laughs> Dokładnie tak, Serlocku. Już teraz wiem, że nie powinnam ukrywać emocji, chować ich i odganiać, bo wszystkie są bardzo, bardzo potrzebne. Dlatego przed chwilą zadzwoniłam do pana Zwierzyńskiego i opowiedziałam mu o tym, co czuję. Nie chciałam, aby się martwił. Powiedziałam mu, że płynę do rodziny, bo dzięki smutkowi wiem, że tego właśnie potrzebuję.
Smutek zauważony i ja zadowolony.
Rozmowa detektywa Lolka, myszy i flamingi trwała cały rejs. Rozmawiali o smutku, o występach w zoo, ale również o innych rzeczach. O tym, jak Kinga nauczyła się tańczyć, jakiej muzyki słucha, czy umie pływać. Trójka pasażerów trochę się zaprzyjaźniła. Jednak rejs dobiegł końca. Statek został zacumowany w Hiszpanii na wielkiej, słonecznej, piaszczystej plaży. Wszyscy opuścili statek, a ptaszyna od razu pobiegła do swojej rodziny, radośnie bawiącej się na brzegu. Lew Lolek i jego asystent przyglądali się im z boku i dopiero teraz wszystko zrozumieli. Smutek, to on stał za zniknięciem flamingi. Dobrze, że się pojawił, bo dzięki niemu gwiazda odzyskała utraconą radość.
Lolku, Serlocku, chodźcie tutaj bliżej, poznajcie moją ukochaną rodzinę. Może chcecie nauczyć się flamingo flamenco? Co wy na to?
Ptaszyna nie była już smutna. Jej oczy błyszczały znowu tak jak kiedyś. Dziób był podniesiony ku górze, skrzydła falowały w tańcu zwiewnie i swobodnie. Radość powróciła. Lolek nieśmiało, brodząc łapami w piasku, podszedł do flamingi i zadał jej jedno małe, ale ogromnie ważne dla Kingi pytanie. Flamingo, bardzo chciałbym się z tobą zaprzyjaźnić. Wcale nie dlatego, że jesteś gwiazdą znaną na całym świecie, ale dlatego, że jesteś wyjątkową osobą. Już wiem, że jesteś lewoskrzydła, że pięknie tańczysz. Nie wiem jeszcze jednej rzeczy. Jaki nosisz rozmiar buta?
A ja wiem, że nie lubisz koloru różowego, dlatego mam coś dla ciebie.
Mysz zdjął swój kapelusz i wygrzebał z niego perukę w kolorze niebieskim. Zakładając ją Kindze na głowę, dodał pewnym głosem.
Lubię cię. Niezależnie od twojego koloru.
Pytanie Lolka i drobny gest Serlocka wzruszyły Kingę. Pokazały jej, że detektyw i jego asystent z całego serca chcą się z nią zaprzyjaźnić. Dziękujemy Wam, że towarzyszyliście nam w tej wspólnej, detektywistycznej przygodzie. Na zakończenie zastanówcie się, co by się mogło stać, gdyby Flaminga nie zauważyła swojego smutku. Co by się stało, gdyby się nim nie zaopiekowała? Drogi rodzicu, przed nami ostatnie zadanie. Wspólnie ze swoim dzieckiem wymyślcie dalszą część historii i koniecznie napiszcie do nas na Instagramie RoarDance stopka taniec dla dzieci pisane łącznie. Jestem bardzo ciekawa, jak wielka potrafi być wasza kreatywność. Dziękujemy Wam za wysłuchanie kolejnego odcinka RoarCast. Jeśli chcielibyście spotkać się z lwem Lolkiem, możecie zaprosić go do swojego przedszkola, ponieważ Lolek wraz z instruktorami prowadzi zajęcia taneczno-rozwojowe Roar Dance Obudź w sobie lwa. Ada, może ty jeszcze powiedz, gdzie te zajęcia? No jasne, zajęcia prowadzimy w wielu miastach Polski, dojeżdżając do przedszkoli. Żeby sprawdzić szczegóły, wejdźcie na www.centrumekspresja.pl. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!